Buongiorno. Niedziela, piąta trzydzieści coś. Jedziemy dzisiaj do Ładka. Pochodzić po plaży, a może nawet do chałup. Taka mgła, że we wsi obok trzy krowy udusiły. Wyjechaliśmy w tej mgle, jechaliśmy bardzo wolno. Jesteśmy we Władysławowie. No. Reszta rekinów w Pacyfiku. Wow. Ale fale, zajebiście. Zajebiście.
Wiatru nie ma, a fale leżą.
Zajebiście jest. Pierwsze znalezisko. Kij. I tu co jest? Piłka. To jest fajnie. Trochę cykam się. Plażę zabrało.
Ja takiego kurwa falowanego tutaj.
Gdzie masz? Nie, monetę masz.
No pięć groszy.
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt.
pięćdziesiąt groszy. A jak? Brawo ty. Ciężko się kopie? Patrzcie to. Wydłubana moneta. Super jest. Dobra, ja też mam tu sygnał. Albo i nie. Zmyło mi go. Co jest? Przed chwilą jeszcze większa fala doleciała. Jest, jest piękny medalik.
No widzisz.
Ale jazda bez trzymanki.
Mówiłem, że na sreberku miło.
Ale piękny. Głęboko?
<laughs> Tu trzeba zostać, kurwa.
To Eldorado jest, nie? Zajebiście. Jest grosik. To jest sukces. Żeby wyjąć go z takich fal. Moneta. Pięć. O, dwa złote. Biżuteria jest. O, o, o. Oczy. Ej. Człowiek. Co to jest?
Zawieszka. Co masz? Pokaż. Co? Co masz? O! Obrączka!
Shit, shit, ale jest ładno.
Jest, a ja takie coś teraz.
Kurwa, pięknie.
Oczy.
Teraz jeszcze to.
Monet sporo wychodzi, a zobacz to.
dwadzieścia groszy.
No mega, kurde.
Kurwa.
dwadzieścia. Ło, ło, ło. Ło, panie. Aż tak? Trzeba czekać, aż odpłynie. I szybko akcja. I uciekać. Lipa. Tam jest sygnał. Jest złotówa. Jeszcze jest. Tu jest jeszcze jeden sygnał. Ale czy zdążę? Tu. Uwaga. Stać. Kopnięte chyba. Jest! pięćdziesiąt. Złoty pięćdziesiąt obok siebie. Ale cewkę wygłuch. Oj, będzie. Złoty pięćdziesiąt. Ucha, nie mam siły. Jedziemy do spokojniejszej wody. Fanty z Władka. Pikuś ma mega, mega sreberko. Piękny medalik. Ciężki. Parę monet. Ja mam trzy złote i zawieszkę. Jedziemy na chałupy. Idź w kierunku wody. Tu w lewo. Musisz wyczuć złoto. O, dobrze. Może grzyby będą. Lepiej, pięć ziko, Pikuś. Pierwszy sygnał, jeszcze nie doszliśmy do wody. Jupi. Chałupy jupi. Jest pierwszy pieniądz z wody. Wyłaź. dwadzieścia groszy. Ale to jeszcze nie wszystko. Chałupy zaliczone. Jedziemy na Pacyfik do rekinów. Tam zrobimy podsumowanie, nie?
Tak jest.
Zobaczymy, co oni tam koszą. Bo tu nic nie ma. Widać, że nic nie widać. Masakra. Samochody dopiero jak przy, przy nas są, to widać. Olej Chyba jedziemy do restauracji, nie?
Tak.
M C Dojad. Już nie wchodzimy do wody, ale idziemy zobaczyć, co tam duży Zbigniew przytulił. Taka mgła, że ciężko dużego znaleźć. Mleko. Duży. Umiesz gwizdać? Duży.
No to gdzie tam te słuchawki białe ma na uszach, on nic nie słyszy.
Ale widzimy. <laughs> W mleku stoi. Dużego mamy w końcu tu.
No tak nie będę machał, bo zaraz znajdę.
Zobacz.
Gdzie? No zobacz ty, kurwa, ja musiał być kar... ten.
No to jest dla dużych.
Nie, jeszcze zobaczę, się pochwalić tym.
Nowe sito. Zaraz się opuści tutaj. To nie jest tak hop siup, ale to i patelnia.
O, niżej, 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 niżej,
Jeszcze nie. To dla dzieci zrobić?
No na kolana chodzi.
nie no, kurwa, zobacz.
Jeszcze niżej, ty chcesz tak łazić.
Dobra, przetrzę tutaj, bo są sygnały na bank. Kawał kotleta. Ja ci pokażę, co my mamy.
Pięknie.
Ja mam monety, jakiś tam wisiorek. Pikuś ma sreberko.
Mm.
Zaraz zobaczysz. U mnie tak?
No, no, no.
I Pikuś ci zaraz pokażę swoje. I to wszystko, wiesz, na brzegu, nie?
No, no, no.
I taki też
Obrączkę.
Mhm.
fejkowy i parę, parę złotych.
No ale położone.
Brawo wy.
No prawie na browara jest.
Zaliczone Władek, <laughs> Władek chałupy i Pucyfik. Idziemy molo obejrzeć. Nowe. Tu mega namieszało w Pucyfiku. Dawno mnie tu nie było. Festę. Ale nam się nie chce już po wykrywaczy iść chyba. Tu wywalało krzaków. I tu mega piękny widok w nowym porcie w Pucku. Śnieg i styropian znaczy. A oprócz styropianu w zatoce dużo ciekawych rzeczy tam nie było. Że lecimy na haciendę. Pozdrawiamy z Pucyfiku. Ale dobre. Mm. Pyszne, daj dużego jeszcze.
Ale gdzie masz jakieś coś?
Tam wyżej, wyżej, no.
Nie tu?
No o, tu, tu masz taki wielki. Jeszcze jeden. Jest. Mam. Ale wielki.